Jeżeli interesuje Państwa tworzenie strategii marketingowej z wykorzystaniem mediów społecznościowych, jeżeli interesują Państwa nowoczesne formy komunikacji z klientami, tworzenie profesjonalnych i skutecznych postów czy budowanie marki firmy z wykorzystaniem social mediów, to chciałbym zwrócić Państwa uwagę na nową formę kształcenia specjalistycznego organizowaną przez Państwową Wyższą Szkołę Zawodową w Koninie. Podczas kształcenia specjalistycznego nauczycie się Państwo między innymi, jak dotrzeć do swojego klienta poprzez takie kanały jak Facebook, YouTube, Instagram, jak skutecznie monitorować internet poprzez takie narzędzia jak Brand dwadzieścia cztery, Google Trends i dzięki nim znaleźć i nawiązać kontakt handlowy z potencjalnym klientem, jak tworzyć profesjonalne, interesujące infografiki i filmy promocyjne przy wykorzystaniu darmowego oprogramowania. Dowiecie się Państwo również, jak nie złamać prawa autorskiego i uchronić się przed prawnymi konsekwencjami tego zdarzenia. To tylko ułamek zagadnień poruszanych w programie kształcenia specjalistycznego Marketing w mediach społecznościowych. Reasumując, celem tego kierunku jest wszechstronne i praktyczne przygotowanie uczestników do prowadzenia działalności związanej z marketingiem, promocją, obsługą i komunikacją z klientem w social mediach.